Krytyka mody to analiza i interpretacja zjawisk zachodzących w modzie, od kolekcji czy pokazów przez trendy po niuanse techniczne czy technologiczne oraz coraz częściej aspekty nie tylko estetyczne, lecz także etyczne. Dawno, dawno temu osoby zajmujące się profesjonalnie tą dziedziną miały moce wręcz nad ludzkie. Jednym zdaniem potrafiły rozpocząć lub zakończyć karierę danego projektanta, bo też ich opinia miała znaczenie i realny wpływ na branżę. Czy wciąż tak się dzieje? Czy wciąż ma znaczenie? A jeśli ma, to czy faktycznie aż tak wielkie jak kiedyś? Czy może jednak trzecia dekada XXI wieku to już zupełnie inna rozmowa? Gdybym przygotowywała ten materiał 20 lat temu, bardzo prawdopodobne, że opowiadałabym Wam. Nie o krytykach czy krytyczkach, a po prostu o dziennikarzach i dziennikarkach mody. Skupilibyśmy się na pracy Tima Blanksa, Suzy Menke, Vanessa Friedman, Katy Horin, Hamisha Bolsa, Andre Leona Ataleja, czy Franki Socani. Byłaby to opowieść o ludziach po wyższych uczelniach, nierzadko doskonalących swój warsztat w zupełnie innych mediach niż modowe, acz zawsze z sercem mocno w kierunku mody się wyrywającym. Wspomniałabym tu o najwyższych Większych światowych tytułach prasowych, które miały swoje stałe kolumny poświęcone właśnie modzie, bo to też niekoniecznie musiały być tytuły poświęcone w pełni modzie, wręcz przeciwnie, takie codzienne nawet gazety. Miewały bardzo często takie kolumny, no teraz troszkę rzadziej, ale wiemy dokładnie, gdzie te kolumny się przeniosły. Poświęcone modzie, aktualnościom, recenzjom z najważniejszych pokazów, analizie mniej lub bardziej wartościowych zjawisk oraz oczywiście krytyce. No, są na TikToku, między innymi, i no, kiedyś na blogach, bardziej dziś Instagram. I jeszcze coś, o czym wspomnę za chwilkę. Nie zapomniałabym też w tej mojej wizji, którą bym tutaj roztaczała 20 lat temu, o stronie, na której bodaj każdy przedstawiciel pokolenia X czy Y zainteresowany modą mógł uczyć się, jak relacjonować aktualne wybiegi, czyli style.com. Strona była uruchomiona przez WOK na początku obecnego stulecia. Z wypiekami na twarzy czytało się recenzje Sary Mower czy Marka Holgata, poznając kolejne konteksty towarzyszące twórczości najważniejszych projektantów i projektantek swoich czasów. Jak odczytywać symbole zawarte w kolekcjach, gdzie szukać znaczeń, skąd decyzje o tym, a nie innym motywie przewodnim, a także dlaczego wcześniej było lepiej, bo dosyć często, chyba od zawsze się pojawiały takie w modzie refleksje, że kiedyś to było, a dzisiaj to nie ma. Praca tych dziennikarzy pozwalała zbliżyć się do mody, która jeszcze nie tak dawno temu wcale nie była taka dostępna. Zaryzykuję stwierdzenie, wiedziało się tyle, ile się przeczytało. Czasem nie czytało się nic, tylko się interpretowało zdjęcia z pokazów po swojemu. No bo też style.com to była pierwsza taka strona, na której zwykli śmiertelnicy mogli oglądać zdjęcia z pokazów właściwie prawie że świeżutko po premierze. To było niesamowite. No, dzisiaj to jest oczywista sprawa. Jeszcze pokaz się nie skończył, ja już zdjęcia są na stronie, a przede wszystkim jest pełno relacji, e, TikToków, stories i tak dalej. Wtedy to była naprawdę zamknięta historia, więc taka strona internetowa była niesamowitą sprawą. No a jeszcze właśnie kto chciał, ten mógł przeczytać, jak to odczytywać te wszystkie zdjęcia, te kolekcje. Jeszcze tutaj cytat, y, projekt, z projektu. A tu ktoś się wypowiedział, nie wiem, Miuccia Prada coś powiedziała i tak dalej. No, wspaniale. No, zresztą w ogóle style.com to był jeden z mocniejszych wątków, które rozpoczęły moją zawodową ścieżkę w modzie i cieszę się, że zaczynałam w tamtym momencie, w którym miało się do czynienia w sumie tylko z krytyką mody na najwyższym poziomie. No, można się było uczyć od najlepszych. Kto nie miał na co dzień dostępu do takiego na przykład New York Herald Tribune, dla którego pisała jedna z największych dziennikarek mody w ogóle, Suzy Menkes, albo New York Timesa z bezkompromisową Cathy Horin, czy dziennikarstwa mody w, super, w supernowoczesnym wydaniu, jak kanadyjski program Fashion File, prowadzony przez Tima Blanksa. <noise> Niesamowite, że te nazwiska po prostu tak, tak sobie funkcjonują już od dawna. No ale kto nie miał dostępu? Ten mógł wreszcie po podłączeniu w miarę stabilnego internetu obcować z wielką modą na co dzień, właśnie za pośrednictwem tej strony, nie tylko wizualnie, lecz także intelektualnie. No, cudowne połączenie. Jedno to natychmiastowy dostęp do zdjęć z pokazów, może nie tak jak dziś, czyli dosłownie w czasie rzeczywistym, bo Style.com wciąż w pewnym sensie istnieje. Obecna inkarnacja nazywa się Vogue Runway i ma formę aplikacji na telefon, ale całkiem sprawnie po kilku godzinach lub w najgorszym razie następnego dnia. A drugie, że zdjęciom tym towarzyszył profesjonalny opis. Fascynujące to było i inspirujące, jako że otwartość i bezkres internetu stworzyły miejsce dla krytyki całkiem innej. I jeszcze bardziej szczerej, niż można było znaleźć w tytułach prasowych. Nie licząc Katy Horin, no oczywiście, która w swojej szczerości chyba nigdy nie była utemperowana. Najsłynniejszy bodaj przykład tej śmiałości, a z pewnością najszerzej komentowany miał miejsce w 2012 roku, gdy pozwoliła sobie skrytykować kolekcję Oscara de la Renty na wiosnę 2013, a jego samego określiła mianem hot doga amerykańskiej mody. Pan Delarenta postanowił odpowiedzieć i na łamach WWD odgryzł się, że skoro on jest hot dogiem, to Horin w takim razie jest zepsutym trzydniowym hamburgerem. Ależ się wtedy media rozpisały, a gdy kurz po walce opadł, Horin w swoim eseju na temat przyjaźni w modzie napisała, że to było nieporozumienie, a już kilka tygodni później wspólnie z Delarentą dyskutowali na temat rozgłosu, który jego marka dzięki temu zyskała. Bywało też zupełnie odwrotnie, gdy za Zarzucano jej, że jest zbyt łagodna w krytyce projektantki Laurence Scott, bo znajomość dawno wykroczyła poza profesjonalny tor. Chorin wspominała, że była u Scott na świątecznej kolacji. No i to się zaczęło. No wywołało to oburzenie czytelników. To też ciekawe, jak bardzo wnikliwie były czytane teksty i nawet jakaś wzmianka o święcie dziękczynienia. Z Spędzanym z projektantką nie umknęła. We wspomnianym eseju, tym o przyjaźni w modzie, dziennikarka zaznacza, że mało który z krytyków mody jest święty, a temat przyjaźni w świecie mody. Faktycznie jest intrygujący i przywołuje kolejną legendę nieżyjącego już Andre Leona Taleja, który twierdził, że tego typu przyjaźnie są ryzykowne, bo wystarczy raz urazić wysokie ego projektanta i trafiasz na śmietnik. Oczywiście na śmietnik przyjaźni. Nieporozumieniem nie dało się chyba nazwać otwartej walki między Horin a Hedim Slimanem, gdy projektował dla domu mody Yves Saint Laurent. Mimo braku zaproszenia na pokaz, dziennikarka opublikowała w New York Times recenzję na podstawie zdjęć. To sprawiło, że Sliman określił ją mianem publicystki przebranej za dziennikarkę mody. Zakwestionował też jej wyczucie stylu, a wszystko na, to na Twitterze. Horin nie pozostała dłużna, uznała, że zapewne zabolały go jej niegdysiejsze słowa, że nie byłoby Slimana bez Rafa Simonsa. Dodała też, że podobnie nie byłoby Simonsa bez Helmuta Lang, i przyrównała modę do genealogii. No ale tak jak pan Talej mówił, widocznie, widocznie ego było mniej rozsądne niż, niż mózg i ten zdrowy rozsądek, które w nim mieszkały. Ciekawie skomentowała całą sprawę Randy Bergman, dziennikarka portalu Fashion Magazine. Cytuję. Czyż nie jest to ironiczne, że wieloletnie unikanie Katy Horin, wcześniej przez Armaniego, Oscara de la Rente i innych, trwa nadal właśnie w tych latach, które uważa się za najbardziej demokratyczne w historii mody? Opinia krytyka ma dziś znacznie mniejszy wpływ niż 50 lat temu, a biorąc pod uwagę całe te rozemocjonowane, często bezkrytyczne pochwały, zarówno zasłużone jak i nie, które unoszą się nad blogosferą, można by sądzić, że tak uznany projektant jak Hedy Sliman jest wystarczająco pewny swojej pozycji, by pokazywać kolekcję nie tylko przyjaznej publiczności w pierwszym rzędzie, ale także tym bardziej wymagającym, krytycznym głosom. Trafne są jej słowa i wciąż aktualne o tym za chwilę. Jeśli będziecie mieć okazję złapać gdzieś urywki, fashion file w sieci, tam troszeczkę krąży, jakichś takich spiratowanych nie powinnam ich polecać, no ale trudno je znaleźć jakkolwiek inaczej nie wahajcie się ani chwili. Niezorientowanym przybliżę format. Emisja pierwszego odcinka miała miejsce w 1989 roku. Ideą programu było przystępne przekazywanie newsów ze świata mody szerokiej publiczności. W pewnym momencie program był emitowany na 75 rynkach telewizyjnych. Być może kojarzycie taką telewizję Fashion TV. To wyglądało to dosyć podobnie, tylko jeszcze miało to wspaniały, merytoryczny komentarz nikogo innego, a właśnie Tima Blanksa. On do 2006 roku był prowadzącym i narratorem tego programu. No to jest kolejna postać, której się nie da pominąć w opowieści o dziennikarstwie mody. Co ciekawe, historia Blanksa nie zawiera dość typowego wątku, jak przeglądanie Woga w dzieciństwie i marzenia o zaistnieniu w branży. No, zupełnie nie. W wywiadzie dla magazynu Enader wspomina on, że po prostu od zawsze przykuwali jego uwagę ludzie wizualnie odróżniający się od innych. I tu przytacza na przykład postać Davida Bowiego. Według Blanksa to właśnie taka otwartość na nowe i ciekawość jest kluczem. Dobrego dziennikarstwa mody. Czasem jednak sam jest zdziwiony, jak entuzjazm i zachwyt y, przykrywał słowami krytyki i nawet tego nie zapamiętał. Tutaj jego cytat: Najważniejsze, co miałem do powiedzenia, było to, że mi się podobało i tego nie zrobiłem. No, nie udaje jednak, że tak się nie stało. Też mówi, że wszystko zostało w internecie y, i twierdzi, że. No, w krytyce mody trudniej jest o y, osobowości, które byłyby punktem odniesienia, takie autorytety i też y, trudno jest o nieuzależnianie opinii od sympatii. No, przed chwilą też tutaj Horin. Y, musisz robić wszystko, co w twojej mocy, żeby nie dać się w to wciągnąć, ostrzega. Też ciekawe, jeszcze tutaj rozwinę przez chwilkę dosłownie ten wątek jego wypowiedzi, Wenader, jak to mówił, że naprawdę jak czyta swoje recenzje kolekcji sprzed lat, to jest zdziwiony, jak bardzo był krytyczny, bo we wspomnieniach zostało mu tylko to, że to była kolekcja, która zrobiła na nim ogromne wrażenie. No natomiast to, że gdzieś tutaj się poprzyczepiał do różnych detali i poświęcił im znacznie więcej miejsca niż samym zachwytom. No to potem takie właśnie rzeczy się zdarzają. No ale tak jak też mówił, nie wstydzi się tego, po prostu no to jest, nie będzie zaprzeczał, że tak nie ma. No to też honorowy dziennikarz. Nigdyś krytycy, choć czasem zgodnie z nazwą swojej profesji, Mocno krytyczni przyczyniali się do tego, że moda zyskiwała na sile jak, jako równoprawna dziedzina sztuki. Rzeczywiście pisanie o modzie i to w sposób taki naprawdę i merytoryczny, i też na wysokim poziomie, powodowały, że że moda jakoś tak nie odstawała od y, filmu, czy y, innych dziedzin sztuki. No, tłum followersów nie mógł szaleć robić zasięgów na TikToku, środowisko skupione wokół mody było znacznie mniejsze. No i też siłą rzeczy znacznie bardziej sprofesjonalizowane. Powszechne podejście do mody jako czegoś mniej istotnego niż kino czy muzyka, mam wrażenie, no to podobnie jak dziś, ono było z taką odrobiną pogardy dla tejże, aby jednak się na ten temat wypowiedzieć, choćby pogardliwie, no trzeba było mieć głos, a żeby mieć głos, trzeba było znaleźć się w odpowiednim miejscu, czy to za pomocą ciężkiej pracy, talentu, czy odrobiny szczęścia. No były to dosyć zamknięte miejsca i pilnie strzeżone. Tak troszkę już wspomniałam, że nagle to, to stabilne podłączenie do internetu otworzyło całkiem nowe przestrzenie dla krytyki mody. No i tak się zastanawiam, no te przestrzenie już się otworzyły jakiś czas temu i. Na ile krytyka mody w takim wydaniu, które tutaj opisuję od początku odcinka, które też znamy, które najbardziej nam się kojarzy z tą dziedziną, na ile ona w ogóle jest dzisiaj potrzebna? No bo wraz z szybkim internetem narosło nie tylko nowych mediów, lecz także przybyło nowych specjalistów. No i na ile merytorycznych to próbowali nieraz oceniać ludzie stojący właśnie na straży tradycji? Przywołam tutaj choćby słynną krytykę. Politykę blogerów autorstwa Franki Socani w 2011 roku, jeszcze przed falą mediów społecznościowych, przyrównała ich do choroby. Ogromny odzew i obrona tychże spowodowane były zapewne prostym faktem wrzucenia wszystkich twórców do jednego worka, bez względu na to, czy pokazywali się w nowej sukience z falbankami, czy publikowali wnikliwą analizę najnowszej kolekcji Galliano dla Diora. Na wszelki wypadek określano ich mianem przykrej epidemii, bez realnego wpływu na rynek mody. Tymczasem szybko okazało się, że ich stanie się liczy, a siła ich przekazu niejednokrotnie przebija przekazy tradycyjne, w tym coraz gorzej sprzedające się wersje drukowane. I tutaj pani Socani tak pisała. Mimo to jest to ciekawe zjawisko, ponieważ zmienia podejście do mody. Nie są to ludzie, którzy pracują w modzie na tyle długo, by móc krytykować wszystko, i nie mają doświadczenia, więc nie są uwarunkowani swoją wiedzą lub zainteresowaniami. Ich komentarze są naiwne i entuzjastyczne. Nie mają one prawdziwego znaczenia w biznesie, pisała Sosani. No Troszkę się tutaj uśmiecham. No, lecz zauważmy, że to, co uznawała za wadę, w istocie okazało się zaletą. No bo tak, świeże spojrzenie. No może nieco taki neoficki entuzjazm, ale jakże ożywczy. Bezkomprowisowość, wręcz też bezkarność momentami w wyrażaniu opinii, znacznie swobodniejszy język, dający przy okazji wgląd w mowę potoczną, do tamtej pory yy, raczej w szanowanych mediach tradycyjnych, nieobecną. No, kto by pomyślał, że kilkanaście lat później nawet poważni dziennikarze będą używać młodzieżowych słów w swoich ambitnych analizach, no to się zupełnie już zatarło i to się wszystko ze sobą połączyło. Natomiast no, tak kilkanaście lat temu, to akurat 2011 był lat temu 14, jeszcze próbowano się jakoś przed tym połączeniem obronić. Krytyka mody weszła na nowy poziom, niekoniecznie wyższy, tylko po prostu inny. Dzisiaj dziennikarz może być blogerem albo tiktokerem. Niektórzy nie mają problemu z wchodzeniem w rolę nawet influencera. W złotych czasach krytyki mody taki mariaż byłby nie do pomyślenia, a teraz mamy nawet odpowiednie słowo. G influencer, łączące angielskie journalist z influencer. I być może, jako journalist, człowiek byłby mało wiarygodny w swoich opiniach, gdy tu i ówdzie ma jakieś reklamy i współpracę, no natomiast jako G influencer może sobie pozwolić na pełną swobodę w dobieraniu tematów. O ile w tradycyjnych mediach recenzje pokazów dziś już bardziej przypominają relacje, a krytykę coraz częściej zastępują ostrożnie i neutralnie formułowane zdania, o tyle niezależni twórcy poczynają sobie coraz swobodniej pierwszym krytycznym kątem instagramowym, na które oczy skierowała cała branża i to z niemałym przerażeniem, było oczywiście Diet Prada, założone w 2014 roku. To nie było żadnych kompromisów. Przez długi czas sprowadzone anonimowo, poddawało w wątpliwość kolejne wydarzenia ze świata y, mody. Początkowo to było na przykład wskazywanie na zbytnie inspirowanie się wśród projektantów. Mówię ciekawe, bo jeszcze pamiętam, e, pamiętam taki blog, który e, nazywał się Devil Wars Zara, czyli prawie jak Devil Wars Prada, ta Prada jakoś tutaj. W tym świecie mody, i w świecie tych niezależnych twórców, jakoś jest na piedestale, zresztą wcale się nie dziwię. No i Devil's z Zara to po prostu były porównania rzeczy z wybiegów, z rzeczami, no głównie z Zary, czasami innych sieciówek. No czasami to były właściwie identyczne rzeczy, no identyczne z naturalną, sukienki, buty i tak dalej. No, na tym sieciówki polegają też, no ale tutaj Dajet Prada to nie tylko było takie porównywanie, bo za chwilę się zaczęły znacznie poważniejsze tematy i problemy takie naprawdę typu nadużycia, mobbing, dyskryminacja czy przywłaszczenie kulturowe, też różne takie sprawy dyskryminacji rasowej, właściwie nie podejmowane szerzej przez branżę mody do tej pory. No i oczywiście w związku z tym pozwy sądowe z gigantycznym odszkodowaniem w tle. Na przykład w sprawie odwołania pokazu Dolce i Gabbana w Chinach w 2018 roku za sprawą poważnego nadużycia kulturowego, jakiego według Diet Prada oraz tysięcy komentujących dopuścili się panowie Domenico i Stefano, promując chiński pokaz niby zabawnym filmem, w którym modelka próbuje jeść pizzę czy kanolo pałeczkami, co jest dość złośliwie komentowane przez głos Ofu, Ale to tak naprawdę złośliwie, naprawdę. Nie jestem pewna, czy teraz te filmy gdziekolwiek można znaleźć, ale na tyle były mocne, że je zapamiętałam. Był rok 2018, teraz jest 2025, a ja dalej mam je przed oczami. Po krytyce rozpoczętej na koncie Diet Prada, rozpętała się w ogóle jedna z większych afer w historii współczesnej mody. Zmiana planów i porzucenie pomysłu na pokaz, na ostatniej prostej jego realizacji, to jedno. Reakcja projektantów i obraźliwe wiadomości, które otrzymywali autorzy y, Diet Prada, to kolejna sprawa. A miały być wysłane ze schakowanego konta, jak potem tłumaczono, y, a to dostawali od projektantów. No ale no. Cóż, wiemy, że często właśnie takie y, mają miejsce hakowania konta, zwłaszcza jak z tych kont wychodzą jakieś przykre wiadomości. Poza wzniesławieniem marki i straty z tym związane, opiewał, uwaga, uwaga, na 665 milionów dolarów. Minęło kilka lat, sprawa przycichła, acz według francuskiego portalu Glitz wciąż nie została zakończona. I powiem wam, że trudno było... Dotrzeć do tej informacji, co z tą sprawą się stało. Tak w 2021 roku było o niej głośno, po czym jakoś gdzieś zupełnie się zapadła pod ziemię, ale podobno wciąż jeszcze trwa. Tam na tym portalu znalazłam taką informację, że to też są właśnie takie utrudnienia administracyjne spowodowane miejscem, w którym ta sprawa została założona, czyli Włochami, że we Włoszech tam nikt się za bardzo nie spieszy. Nie wiem, na ile to jest stereotypowe, a na ile faktycznie. Tutaj odsyłam do portalu Glitz, w linkach, kto będzie miał ochotę, ten sobie przeczyta więcej. Nie zniechęciło to kolejnych twórców, by zakładać własne kanały nadawcze, stanowiące swoisty odpowiednik dawnej krytyki mody, jak choćby I Deserve Couture (Hanana Besowicza), który w lekki i charakterystyczny sposób porusza nawet ciężkie wątki, to są takie treści wideo. Choć im więcej Besowicz pokazuje prezentów od marek, tym większa krytyka płynie ze strony odbiorców, no mimo istnienia słowa influencer, jak już ustaliliśmy. W odcinku o prognozowaniu trendów wspominałam o Mendy ona również miewa treści krytyczne, miewa, bardzo często ma te treści krytyczne, podobnie jak Aleksandra Hildred, znana przede wszystkim z TikToka, chociaż teraz ona kieruje swoje kroki w stronę klasycznego dziennikarstwa. O dziwo, będzie pisać dla pewnego portalu i magazynu, a ostatnio bodaj najbardziej lakoniczny krytyk w świecie mody. Określony przez magazyn Dekat mianem nowej Gossip Girl. To jest anonimowa osoba działająca pod pseudonimem BoringNotCom. Czasem wręcz przeraża, bo są te jej czy jego wpisy tak prorocze, trafne. Ostre, niczym brzytwa, oraz przewidujące kolejne posunięcia na szachownicy branży. Ja myślę, że on tam ma dobrych doradców, może też anonimowych, którzy mu przesyłają różne gorące, jeszcze nieoficjalne informacje. Jego czy jej wpisy są takie charakterystyczne, na takim wściekle zielonym tle, białe napisy. Zresztą to w ogóle jest moim zdaniem taki psztyczek w nos innemu kontu instagramowemu, który się nazywa z kolei style.com. O którym kiedyś jeszcze w wehikule opowiadałam, no ale tutaj już nie chcę plątać wątków. Natomiast na tym wściekle zielonym tle są wściekle ostre i trafne. Takie krótkie informacje, krótkie zdania. No i na przykład, gdy media niedawno ogłosiły przejście Pierpaolo Piccioliego do Balenciagi, to Boring.com miał te informację już dawno opublikowaną, jakieś 5 dni przed oficjalnym ogłoszeniem. Zresztą się bardzo tam to konto tym chwaliło. Oczywiście to było z dopiskiem najprawdopodobniej. Taka doskonała asekuracja, jak na plotkarę przystało. Gdy jesteś krytykiem lub felietonistą, ludzie nie mogą zmienić twojego tekstu. Oczywiście, jeśli to literówka, to owszem, ale nie mogą ci powiedzieć, o czym masz pisać. Tak mówiła Cathy Horin w wywiadzie Jonathana Wingfielda dla System Magazine o rozpoczęciu pracy jako krytyczka mody w 1998 roku. Ta definicja wciąż jest aktualna, zmieniają się tylko źródła komunikacji. I gdybym chciała zabawić się w prognostkę trendów, powiedziałabym, że jeszcze chwila, a najwięcej wartościowej krytyki mody będziemy dostawać bezpośrednio do skrzynek mailowych w nierzadko płatnych newsletterach, jak na przykład One Granary. Tu podobnie jak Boring, krytyka całej branży, nie tylko kolekcji, przede wszystkim branży, z tym, że w przeciwieństwie do Instagramowego konta, tutaj mamy wyjątkowo rozbudowane te analizy. Ale. O mediach społecznościowych, newsletterach i innych środkach przekazu nowych albo prawie nowych opowiem innym razem. Na razie kończymy odcinek. To była Harel i Encyklopedia Mody. Do usłyszenia za dwa tygodnie.